Jest potwierdzenie w sprawie Hołowni. Przejście do nowej epoki. Szymon Hołownia będzie kandydatem trzeciej drogi na prezydenta, ogłosił w T V N dwadzieścia cztery senator P S L i były premier Waldemar Pawlak. Jego zdaniem marszałek Sejmu i lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt daje gwarancję przejścia do nowej epoki. Szymon Hołownia kandydatem na prezydenta. Senator P S L potwierdza. Widzimy potrzebę zaproponowania kandydata, który jest z jednej strony demokratyczny, ma pewne elementy progresywności, ale jest bardziej widziany po stronie też konserwatywnej i doceniany, mówił Waldemar Pawlak w rozmowie Piaseckiego na antenie T V N dwadzieścia cztery. Dopytywany przez prowadzącego, czy jest to wskazanie na Szymona Hołownię, odpowiedział, tak. I myślę, że daje też taką gwarancję przejścia do nowej epoki, bo ten czas ugrupowań postsolidarnościowych wydaje się kończyć. Mamy takie cykle pokoleniowe w ekonomii, w polityce, nawet w kościele. Jestem zwolennikiem trzeciej drogi w obecnym kształcie, bo umówiliśmy się na współpracę taką, która docelowo dochodzi do wyborów prezydenckich i tu wspólnym kandydatem jest Szymon Hołownia i w tej umowie przewidujemy taką właśnie perspektywę czasową dla formatu trzeciej drogi, wyjaśnił Pawlak. Ocenił, że mankamentem polskiej polityki jest to, iż brakuje w kraju instytucji lub think tanków, które odwoływałyby się do perspektywy przynajmniej trzydziestu lat, jaką ma już polska demokracja. Szymon Hołownia jest obecnym marszałkiem Sejmu i według umowy koalicyjnej między K O, Trzecią Drogą a Lewicą ma pełnić tę funkcję do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jest także szefem partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. W dwa tysiące dwudziestym roku startował w wyborach prezydenckich, uzyskując w pierwszej turze trzynaście i osiemdziesiąt siedem setnych procent poparcia, co dało mu trzeci wynik po Andrzeju Dudzie i Rafale Trzaskowskim. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został wybrany na posła Sejmu X kadencji. Zanim został politykiem, Hołownia był dziennikarzem oraz prowadził programy telewizyjne.